Halo, halo, dzień dobry. Jeden z widzów i subskrybentów mojego kanału zainteresowany zakupem szabli Ludwikówka produkcji Kult of Athena poprosił mnie o porównanie właśnie tej szabelki z szablą historyczną, proszę Państwa, czyli z Ludwikówką historyczną. Dobrze, proszę Państwa, Ludwikówka historyczna. Już będziemy porównywać naszą. To jest kopia szabli wzór 1934. To jest bardzo dokładna replika właśnie tej szabli. Za chwilkę sobie właśnie porównamy te szabelki. Dobrze, to jest tak. Przede wszystkim może najpierw może je zważymy, bo waga tutaj jest. I zważymy sobie te dwie szabelki. Tutaj mamy właśnie Kult of Athena. Waga tej szabli to jest jakieś 965-967 gramów. Natomiast tutaj mamy dokładną replikę właśnie tej szabelki. No tutaj mamy <laughs> szablę wyjątkowo lekką, lżejszą niż 900 gramów. No zwykle te szable ważyły właśnie około 900 gramów. Czyli mamy troszkę lekką różnicę. Troszeczkę Kult of Athena jest cięższa od tej szabli historycznej. Dobrze, proszę Państwa, zajmijmy się może kwestiami takimi odnośnie generalnie wyglądu tych szabel, prawda? Rękojeści, proszę Państwa, są bardzo podobne, prawda? No, można powiedzieć, że no, bardzo podobne. Ten kształt może w Kult of Athena jest troszeczkę, ten trzon jest troszeczkę grubszy i to taki troszeczkę bardziej zaokrąglony. Podstawowa różnica jest taka, że szabla właśnie historyczna była w pełni rozbieralna. Już rozbierałem, proszę Państwa, na jednym z tych filmów tą rękojeść, nie będę tutaj po prostu jakoś się doktoryzował w tym temacie. Generalnie tutaj mamy śrubę, tą śrubę się odkręca, tutaj mamy też takie charakterystyczne dwie śruby, no i te dwie okładziny wraz z tym pierścieniem po prostu schodzą z tej rękojeści. Czyli tutaj mamy po prostu w pełni rozbieralną rękojeść właśnie tej szabli. Natomiast Kult of Athena, proszę Państwa, no przede wszystkim tutaj ta rękojeść jest wykonana jakby nie z dwóch okładzin, tylko z jednego kawałka drewna. Mamy dwie śruby niby mocujące, natomiast ta rękojeść nie jest rozbieralna. Co to znaczy? No tutaj mamy po prostu Zakute na stałe, zeszlifowane tą głowicę, po prostu tutaj nie ma śruby, nie można jakby tej rękojeści rozebrać. No i oczywiście samo odkręcenie tych dwóch śrub na siłę nic nam nie pomoże, ponieważ te okładziny jakby tutaj nie ma jakby dwóch okładzin, tylko po prostu jest to zrobione jakby z jednego kawałku drewna. Natomiast grubsza, jeżeli byśmy weszli też w jakieś tam parametry dotyczące rozstawu tej rękojeści, prawda, tutaj też kształtu tego kabłonka, to tutaj z grubsza wszystko jest w porządku. Może tak jak wspomniałem, ten kształt ten rękojeści w Kult of Athena jest troszeczkę taki bardziej zaokrąglony, natomiast tutaj jest taki mocno, mocno pochyły. Jeśli chodzi o kształty kabłonków, no to one są w zasadzie identyczne, zbliżone. Długości wąsów, prawda, są bardzo podobne, no praktycznie takie same długości wąsów. Także generalnie rękojeść jest bardzo, bardzo podobna do szabli historycznej. Jeśli chodzi o szlify, proszę Państwa, głowni, przede wszystkim tutaj mamy bardzo krótkie ricasso, przechodzące już w bardzo szeroką bruzdę i przechodzące właśnie tutaj w szlif Montmorency. Natomiast tutaj mamy stosunkowo dłuższe, proszę Państwa, to ricasso w szabli Kult of Athena. Owszem, tutaj jest też, mamy tą jakby bruzdę, to główne zbrocze, też dosyć grube i też dosyć szerokie. Natomiast ten szlif Montmorency troszeczkę też się później zaczyna. Generalnie, jeżeli ktoś nie jest jakimś obsesyjnym <laughs> zwolennikiem szabel regulaminowych, jest tutaj w miarę z grubsza wszystko bardzo podobnie. Jeśli chodzi o szerokość też tutaj tej głowni, tutaj mamy 36, no 35, 36 mm, natomiast Kult of Athena jest minimalnie węższa, ma 32-33 mm, czyli po prostu ta głownia Kult of Athena jest troszeczkę węższa. Jeśli chodzi o grubość, to tutaj mamy bardzo też podobnie. Tutaj mamy grubość trzonu repliki mamy na poziomie 8, 7,5-8 mm. Natomiast tutaj mamy, proszę Państwa, jakieś 6,5, jakieś 6,5-7 mm. To generalnie Kult of Athena jest troszeczkę tutaj grubsza znaczy szabla historyczna polskiej produkcji Ludwikówka ma generalnie ten trzon tutaj minimalnie grubszy, natomiast no tutaj no nie są to jakieś kosmiczne różnice. Jeśli chodzi o też kształt generalnie szlifów, tutaj mamy bardzo podobnie, prawda? No tutaj ten szlif jest szerszy, głębszy, no to tutaj ten szlif jest minimalnie po prostu węższy. Jeśli mamy też porównać tutaj jakby koniec i początek pióra. No tutaj minimalnie ten sposób szlifowania w Kult of Athena jest po prostu inny. Ta oś główna, według której właśnie szlifowano tutaj to pióro, jest bardziej przy grzbiecie, jest bardziej przygrzbietowa ta główna oś tego szlifu, natomiast tutaj bardziej centralnie ten szlif biegnie. No i ten sztych jest tutaj minimalnie też inny w produkcji Kult of Athena. Zacznijmy też od tego, że generalnie szabla oczywiście w pełni historyczna miała 82,5 długości głowni, natomiast Kult of Athena jest minimalnie dłuższa, ma 84 cm, czyli Kult of Athena jest po prostu troszeczkę za długa. Ta głownia jest troszeczkę za długa. Jeśli chodzi też o samą krzywiznę, to Kult of Athena wydaje mi się, że jest szablą, z tego co pamiętam, troszeczkę bardziej prostą. Z tego co pamiętam, tutaj mamy krzywiznę jakieś 2,3, 2,4 mm. Natomiast jeśli chodzi o tą szablę historyczną, no to tutaj mamy krzywiznę na poziomie 3,2. No tutaj po prostu ta krzywizna tej szabli jest po prostu większa. Co mogę powiedzieć? Jeśli chodzi też o pochwy, no to pochwy wiadomo, obydwie jakby są zaopatrzone w jeden koluch nośny. Szabla w pochwie historyczna wygląda tak. Tutaj mamy akurat pochwę matową. Klient chciał pochwę matową. Oczywiście takie pochwy matowe też były często na stanie polskiej kawalerii. A tutaj mamy tą pochwę troszeczkę inną. Też jeden koluch nośny. Jeśli chodzi o, proszę Państwa, ostrogę tych dwóch szabel, no to ostroga przy historycznej szabli jest stosunkowo, bym powiedział, no, krótka. Ta ostroga no, ma tutaj no, jakieś grubości około 5-6 mm natomiast tutaj ta ostroga jest no, zdecydowanie dłuższa, bo ma około aż 2 cm. Także te ostrogi no, minimalnie się troszeczkę różnią. Tutaj mamy na replice tej historycznej, co prawda nie mamy żadnych bić, na Kult of Athena akurat mamy bicia. W oryginalnych szablach oczywiście też występowały bicia. Tutaj mamy odbiór K2 i huta Ludwikówka, huta po prostu Ludwików. Także proszę Państwa, generalnie te dwie szable no przede wszystkim różnią się ceną. Tutaj mamy szable za 5000, szable polskiej produkcji. Wykonanie takiej szabli trwa około 2-3 miesięcy. Szabla oczywiście jest w pełni użytkowa, kuta i hartowana. Można tą szablą jak najbardziej ciąć, natomiast precyzja wykonania, wszystko tutaj jest zgodne Wyważenie i sama też, bym powiedział, sam charakter tej szabli, no jest po prostu taki sam jak szabel historycznych. Jeśli na przykład weźmiemy tą szablę do ręki, to tutaj, proszę Państwa, no, zwrócimy uwagę, jakie tutaj jest wyważenie. Zaraz Państwo zobaczycie, jakie to wyważenie tutaj jest. Dobrze, tutaj mamy wyważenie od jelca, takie jak właśnie w szablach historycznych. Mamy 18 cm od jelca. Natomiast w przypadku szabel produkcji Kult of Athena to wyważenie będzie no zdecydowanie inne. No przede wszystkim też głownia jest minimalnie dłuższa, proszę Państwa, także to wyważenie będzie troszeczkę inne. Tutaj z tego co pamiętam, to to wyważenie było na poziomie 20 cm, z tego co pamiętam. Tak, i tutaj mamy wyważenie właśnie na poziomie 20 cm od jelca. Także no, generalnie też po zeszlifowaniu i na przykład zaostrzeniu tej głowni, bo można też tutaj próbować troszeczkę skrócić tą głownię, bo tak jak mówię, jest to te 1,5 cm za długa, no to ten balans, bym powiedział, się poprawi. Jeżeli na przykład tutaj też zbierzemy trochę materiału, zaostrzymy ją, no to ta szabla będzie miała no wyważenie bardzo zbliżone do tej szabli historycznej Ludwikówki. Także proszę Państwa, no co mogę powiedzieć? No generalnie jeśli ktoś ma pieniądze, ktoś bardzo lubi szablę polską, szablę Ludwikówkę, polecam wybór za 5000. Jest to szabla wykonana właśnie zgodnie z wszystkimi historycznymi parametrami, wyważenie, sam charakter też szabli, rękojeść jest w pełni rozbieralna. Natomiast jakby wyborem dużo bardziej ekonomicznym jest szabla produkcji Kult of Athena, która ma oczywiście swoje niedociągnięcia, natomiast generalnie no jakoś strasznie nie odstaje od szabli Ludwikówki. No kwestia po prostu ekonomii, no, Ludwikówka jest po prostu taka Kult of Athena to jest koszt mniej więcej do 2000. No jest to wybór po prostu dużo, dużo tańszy. Szabla Kult of Athena, właśnie Ludwikówka też przewyższa wszystkie polskie tanie repliki Ludwikówek, które są po prostu fatalnej jakości. Takie szable do około 1000 zł, to one w zasadzie w niczym nie przypominają Ludwikówek i generalnie no, nie polecam tych tanich Ludwikówek mniej więcej do 1000 zł, bo są po prostu bardzo kiepsko wykonane i nie mają nawet charakteru tych dawnych szabel historycznych. Także dobrze, proszę Państwa, także może tyle na dziś. Jeśli Jeśli porównamy sobie właśnie repliki tych dwóch słynnych szabel, czyli szabli repliki perfekcyjnie wykonanej, oddającej w pełni charakter tych dawnych naszych wspaniałych szabel wzór 1934 i repliki firmy Kult of Athena, która wykonała właśnie niedawno właśnie reprodukcję tej szabli. No może szabla, bym powiedział, nie jest perfekcyjnym odwzorowaniem tej dawnej szabli wzór 34, ale i tak, no, bym powiedział, w tych pieniądzach nie jest złą repliką i można ją polecić. Przede wszystkim jest też szkuta i hartowana, nadaje się też do cięć, nadaje się po zaostrzeniu do cięć, nadaje się też do jakiejś szermierki konnej. Jest to replika no, w pełni też użytkowa. Także może dziś to na tyle. Dziękuję wszystkim za suby. Dziękuję wszystkim za komentarze pod moimi filmami. Dziękuję wszystkim za czytanie też moich skromnych opracowań, moich e-booków, moich książek dotyczących dawnej polskiej szermierki, która występowała w polskiej armii od XVI do XIX wieku. Jeżeli ktoś by z Państwa był zainteresowany taką szablą, proszę do mnie pisać na polskiszablotluk@gmail.com. Na dziś to wszystko. Kłaniam się i pozdrawiam.